Propozycji było wiele, spośród nich większością głosów wyłoniona została jedna – Łabędzi Staw. Taką nazwę nosić będzie jezioro polodowcowe przy ulicy Kolejowej w Pucku. W głosowaniu na nazwę jeziora oddano 151 ważnych głosów. Zwycięska propozycja otrzymała 50 głosów mieszkańców.
Ten staw za moimi plecami, a właściwie tak geograficznie ujmując jezioro polodowcowe wytopiskowe typu Oczko, uzyskało nazwę w głosowaniu w plebiscycie mieszkańców Łabędzi Staw. Postawiliśmy na demokrację, na wybór mieszkańców. Zresztą to miejsce, które tutaj obserwujemy, to jest tak zwany park nad stawem, etap pierwszy i drugi, to jest też inwestycja, która powstała dzięki inicjatywie mieszkańców, dzięki głosowaniu w budżecie obywatelskim. No i teraz, żeby dopiąć tej obywatelskości, uznaliśmy, że warto byłoby mieszkańców zapytać o to, jak chcieliby ten staw nazwać.
To jedno z ulubionych miejsc wielu mieszkańców Pucka. Teraz, gdy jest tutaj jeszcze piękniej, spaceruje tu i odpoczywa coraz więcej osób.
Jest to wyjątkowe miejsce, jest z dala od hałasu, jest plac zabaw dla dzieci, są ławki, można sobie usiąść, książkę poczytać, dzieci mają co robić. No, miejsce wyjątkowe, jeżeli chodzi o Puck. Debatowaliśmy całą rodziną, bo złożyliśmy aż 8 propozycji nazwy tego stawu. I każdy wylosował jeden i żeśmy wszystkie oczywiście złożyli. Ważne to dla nas miejsce, ponieważ mieszkamy tutaj wszyscy niedaleko i codziennie bywamy z dziećmi, żeby się tutaj bawiły. No i taka nazwa z tego względu, że bardzo często tutaj właśnie na tym stawie widoczne są łabędzie.
W tej chwili chyba w tle nie widać akurat łabędzi, ale mieszkańcy tutaj spacerujący opowiadają, że widać je i właśnie wprowadzają taki fajny nastrój w to miejsce. Także i mieszkańcy, i wędkarze, których też tutaj widzimy, zawsze tym łabędziom mogą się przyglądać. I myślę, że od dzisiaj możemy swobodnie mówić o łabędzim stawie, natomiast jak jeszcze oficjalnie, to musimy wprowadzić uchwałę Rady Miasta i wtedy postawimy znak odpowiedni z taką informacją.
Na to miejsce pomysłów jest jeszcze kilka. Na ich realizację trzeba będzie nieco poczekać.